Cześć, witajcie w podcaście Biznes na Zdrowo. Jest to przestrzeń, która ma za zadanie łączyć psychologię z tym, co biznesowe i z tym, co ludzkie, bo te wszystkie obszary dadzą radę razem dobrze funkcjonować i właśnie o tym rozmawiamy.
Sponsorami podcastu są Mental Benefits, kompleksowe rozwiązania wspierające zdrowie psychiczne Twoich pracowników. Wszystko, czego potrzebujesz w jednym miejscu.
Dzisiaj odcinek będzie wyjątkowy, bo to będzie odcinek bez gościa. Będzie to odcinek, w którym będę chciał Wam opowiedzieć trochę o audycie dobrostanu dla organizacji, który w ramach oferty przygotował Mental Benefits, a ja miałem ogromną przyjemność być współautorem merytorycznym tego audytu. Dlaczego w ogóle rozmawiamy o dobrostanie? Dlaczego jest w ogóle temat jakiegoś audytu dobrostanu, który jest tutaj kluczowy? Otóż pozwólcie, że zacznę troszeczkę od danych. Według badania Talent Trends z 2024 roku, opracowanego przez firmę Page Group, 42% pracowników odmówiłoby awansu, by utrzymać swoją kondycję zdrowia psychicznego, ten święty spokój. Z kolei raport o stanie zdrowia aktywnych zawodowo Polaków przeprowadzony przez SW Research i Runaways mówi o tym, że 39% pracowników raz w tygodniu lub częściej czuje się zbyt zmęczona po pracy, aby cieszyć się wolnym czasem. Idźmy dalej. Badanie przeprowadzone przez Poradnię Zdrowia Psychicznego Harmonia z LuxMed mówi, że 63% badanych odczuwa obniżony nastrój, 65% doświadcza ciągłego niepokoju, a 53% mierzy się z przewlekłym stresem. Mówimy o osobach w pracy. No i nie zapominajmy o tym, że też istnieją inne formy współpracy niż tylko umowa o pracę, więc tutaj poruszę ciekawy wątek dla osób, które są na kontraktach B2B. Otóż nie wiem, czy wiecie, obecnie mikroprzedsiębiorcy stanowią prawie 50% naszego produktu krajowego brutto. I uwaga, co o nich? Co trzeci mikroprzedsiębiorca według raportu Nest Bank, który został opublikowany pod koniec 2024 roku, doświadcza lęków. Co trzeci również korzysta z leków bez recepty, żeby poprawić swoje samopoczucie. A 30% przedsiębiorców na działalności gospodarczej, którzy doświadczają trudności psychologicznych, korzysta, tylko te 30% korzysta z wsparcia psychologicznego i z psychoterapii.
Problem do zdrowia psychicznego, problem dobrostanu jest problemem kluczowym obecnie na rynku pracy. To już nawet nie jest najwyższy czas. Jesteśmy grubo po tym deadline'ie, kiedy jako organizacja powinniśmy się tym zająć. A dlaczego? No bo przecież to, co prywatne w człowieku, nie musi być interesem firmy. Oczywiście, że nie. Tylko co jeśli te 50% naszego produktu krajowego brutto nagle zaniemoże? Co kiedy ci pracownicy, którzy są największą siłą operacyjną firmy, zaczną masowo brać zwolnienia lekarskie, co już obserwujemy według innych raportów? Jest to część społecznej odpowiedzialności biznesu, która będzie miała wpływ nie tylko na funkcjonowanie firmy, ale też na rynek jako taki. I pozwólcie, że te informacje, choć trudne, choć martwiące, powinny być refleksją i motywacją do działania dla organizacji, które skłonią do podjęcia inicjatywy w zakresie zdrowia psychicznego. A zdrowie psychiczne to nie tylko owocowe czwartki, to nie tylko praca zdalna. To też procesy, to jakość komunikacji, to kultura organizacyjna, to sposób przywództwa i to sposób również wyznaczania celów i ich rozliczania. I o tym dzisiaj będziemy rozmawiać. W jaki sposób audyt dedykowany organizacjom, przygotowany przez Mental Benefits może lub pomoże te problemy rozwiązać. Jako Mental Benefits spotykamy się z pracownikami organizacji 1 na 1 dość często, bo w ramach naszych pakietów godzin jako specjaliści, by rozmawiać z nimi o problemach dnia codziennego i problemach zawodowych, jeśli mają takie życzenie, jeśli taki temat przyniosą w ogóle na konsultację. Więc dobrze zdajemy sobie sprawę z tego, co ich spotyka najczęściej. I jest to bardzo martwiące, ponieważ szereg tych problemów wynika z relacji, z komunikacji, z poczucia własnej wartości, które zostaje definiowane przez pracę. I to jest trochę mechanizm samonapędzającego się koła. Problemy w pracy powodują, że moja uwaga z oczywistych względów przechyla się w 100% na pracę, dlatego staram się robić wszystko, żeby te problemy zaadresować. Jednak przez to, że ta uwaga na pracę idzie w tak dużym stopniu, zaczynają się dziać rzeczy, które zaniedbują pozostałe obszary funkcjonowania życia. I całe szczęście, kiedy mamy wokół ludzi, którzy nam o tym przypominają. No ale co wtedy, kiedy te relacje zaczynają być naprawdę na włosku? Co wtedy, kiedy pozostałe obszary życia zaczynają nas ściągać z powrotem do życia prywatnego, po to, żeby się zająć swoim zdrowiem, swoją rodziną, swoim majątkiem, a problemy w pracy wcale nie stają się mniejsze?
Otóż istnieje taka koncepcja, o której będę opowiadać później, o którą oparliśmy cały audyt dobrostanu. Audyt dobrostanu Mental Benefits składa się z czterech kluczowych obszarów. Jest to analiza struktury organizacyjnej, która ma za zadanie wyłapać kluczowych bohaterów organizacji odpowiedzialnych za kreowanie trendów dotyczących dobrostanu i zdrowia psychicznego. Drugim elementem jest audyt procesów HR-owych i pochodnych do HR-owych, które mają za zadanie potwierdzić lub zaprzeczyć wąskie gardła, problemy w tych procesach, przedłużenia, które nie do końca powinny się wydarzyć, jakieś anomalie, które również wpływają na dobrostan pracowników. Trzecim elementem jest subiektywna ankieta dla wszystkich, uwaga, zarówno dla zespołów na najniższym szczeblu, jak i dla prezesów, która oparta o metodologię zaczerpniętą z nauki psychologii, ma pomóc zidentyfikować obszary kluczowego działania dla pracodawcy. No i czwarty element to raport, który zawiera zarówno dane jakościowe, jak i ilościowe oraz rekomendacje działania dla organizacji, które mogą znacząco wpłynąć na poprawę dobrostanu, a przez to na efektywność działania biznesu. Element pierwszy to analiza struktury organizacyjnej firmy. Jest to działanie, które ma za zadanie z jednej strony zidentyfikować tą strukturę organizacji pod względem formalnym, ale także tym nieformalnym. I tutaj będzie kluczowe spotkanie z zespołem HR i ten HR pojawi się w tym audycie jeszcze kilka razy. Natomiast tutaj oprócz tej formalnej struktury będziemy próbowali znaleźć również tak zwane szare eminencje, czyli osoby, które niekoniecznie są na stanowiskach kierowniczych, są na stanowiskach liderskich, ale takie, które równie mocno kreują kulturę organizacji i mogą mieć istotny wpływ na to, w jaki sposób ten dobrostan jest postrzegany w firmie. To są te osoby, na które patrzymy z podziwem, to są te osoby, które zabierają jako pierwsze głos w dyskusjach społecznych, są też te osoby, które jak wchodzą na open space albo do gabinetu, czuć od razu, że są lub ich nie ma. Co więcej, w mapowaniu struktury organizacyjnej dodatkowym elementem jest też rozmowa na temat kultury organizacji, czyli tego, w jaki sposób się komunikujemy, w jaki sposób komunikujemy zmiany w organizacji, czy jesteśmy na ty, czy jesteśmy na pan, pani, czy występują jakieś odchylenia od tej normy i co wtedy robimy, jak organizacja wtedy reaguje, czy pracownicy są świadomi tego, w jakim kierunku w ogóle zmierza organizacja.
Drugim elementem jest audyt procesów i procedur HR-owych oraz im pochodnych. Tutaj współpraca z departamentem HR lub z osobami odpowiedzialnymi za procesy okołoludzkie będzie kluczowa, dlatego że w ramach spotkania omówimy sobie wszystko, co dotyczy candidate i employee journey w danej organizacji. Będziemy przechodzić przez proces zapoznania się z marką pracodawcy, również moment rekrutacji, przez onboarding i funkcjonowanie w organizacji, aż do momentu odejścia z firmy. Na tej podróży pojawiły się tak zwane pain pointy, czyli punkty bólu, punkty styku, które są szczególnie bolesne dla pracowników i mogą wpłynąć na obniżenie poczucia dobrostanu. Te pain pointy będą później analizowane pod kątem tego, co można jeszcze poprawić, gdzie można tą śrubkę dokręcić w tym mechanizmie, żeby funkcjonował trochę lepiej oraz co można zmienić i w jaki sposób, żeby generowało tą samą, a może nawet większą korzyść dla biznesu, a przy tym miało pozytywny impact na zdrowie psychiczne pracowników. Współpraca z zespołem HR jest tutaj kluczowa, dlatego że to oni wiedzą, to te osoby odpowiedzialne za zarządzanie zasobem ludzkim wiedzą najlepiej o tym, jaka jest kultura firmy w zakresie tych procedur, czy są odstępstwa od tych procedur, czy są w ogóle spisane, czy są zakomunikowane, czy są podtrzymywane i uwaga, czy są rewidowane. Trzeci element audytu to subiektywna ankieta dla całej organizacji, od osób, które są najniżej w szczeblu struktury organizacyjnej, aż do prezesów, którzy mają taki sam obowiązek wziąć udział w tej ankiecie. Ankieta jest oczywiście w 100% anonimowa, natomiast porusza bardzo ważne obszary. Jest oparta o model well-beingu opracowany przez Swarbricka i Udoffa w 2015 roku i porusza 8 kluczowych dla dobrostanu wymiarów. Jest to zdrowie fizyczne, zdrowie psychiczne, dobrostan intelektualny, dobrostan duchowy, jakość relacji, kariera zawodowa, finanse i poziom materialny oraz środowisko. Te 8 obszarów zostało zidentyfikowanych na poziomie organizacji jako kluczowych dla poczucia wewnętrznego szczęścia u ludzi i co więcej, są podzielone na dwie grupy. Te, które wynikają i które mają duże sprawstwo w człowieku oraz te, które dotyczą świata zewnętrznego, gdzie wpływ jest troszeczkę mniejszy albo przynajmniej proporcjonalny do sytuacji, w której występuje. W ramach każdej z tych 8 kategorii powstały pytania, które są wskaźnikami behawioralnymi w ramach organizacji, które z kolei są oceniane przez pracowników. Na tej podstawie liczymy autorskie wskaźniki, unikatowe dla każdej organizacji i jesteśmy w stanie dokonać analizy czynnika ogólnego poziomu dobrostanu w firmie, przez co mamy zarówno ogólną miarę dobrostanu w organizacji, jak i też w każdym z tych poszczególnych obszarów. Dzięki temu jesteśmy w stanie sprawdzić, który z tych obszarów jest najbardziej lub najmniej zaniedbany, który jest obszarem siły, który na przykład jest przez pracowników najbardziej doceniany i stanowi wyróżnik marki, a także ten, który wymaga szczególnej interwencji i działań profilaktycznych. Model ten bardzo fajnie pokazuje też, że istnieją korelacje pomiędzy stanowiskiem, pomiędzy grupami uprzywilejowanymi w organizacji, ale też grupami szczególnego ryzyka. I co istotne, dlaczego tak bardzo ważne jest to, żeby w tej ankiecie wzięli udział wszyscy? A mianowicie dlatego, że na dobrostan zasługuje każdy. Nie tylko zespół, nie tylko lider, ale także zarząd. I w drugą stronę, być może grupa uprzywilejowana to nie jest dział X czy dział Y. Może to są po prostu osoby na konkretnych stanowiskach. Równie dobrze grupą ryzyka może być zarząd lub liderzy, którzy są tak na dobrą sprawę pomiędzy młotem a kowadłem bardzo często w tej roli, ponieważ z jednej strony mają na sobie oczekiwania pracowników i odpowiedzialność za ich performance, ale także oczekiwania pracodawcy, no i ciągłe wyznaczanie celów. Ta ankieta jest w stanie pokazać naprawdę bardzo wiele. Jest w stanie wychwycić pewne mechanizmy i jest bardzo unikatowa. Co to znaczy? Takiej ankiety na rynku nie ma. Jest opracowana tylko przez nas i tylko w naszych ofertach. No i czwarty element naszego audytu to oczywiście raport. Raport, który będzie zawierał wszystkie poprzednie informacje, które wymieniłem w poprzednich trzech elementach. Będzie zawierał informacje dotyczące struktury organizacyjnej i socjologicznej, będzie zawierał informacje dotyczące wyników audytu procesów HR-owych i tych okołoludzkich, a także poruszy super istotne wątki w ramach ankiety subiektywnego poczucia dobrostanu w organizacji. W tym raporcie znajdziecie nie tylko dane ilościowe dotyczące tego, w jaki sposób i gdzie można przyłożyć energię, ale także jakościowe, czyli który z tych obszarów będzie wymagał szczególnej uwagi i jaka ta uwaga powinna być, w jakiej kolejności być może. Być może też się okaże, że istnieją te obszary bardziej priorytetowe, których zaadresowanie szybko podniesie dobrostan pracowników państwa organizacji. Warto tutaj też zwrócić uwagę na to, że raport będzie zawierał konkretne przykłady inicjatyw, konkretne przykłady działań, które można wdrożyć w organizacji oraz rekomendacje tego, w jakiej kolejności je wdrażać. Jest to ściąga dla HR-u, na podstawie której HR może zbudować roadmapę na przyszłość dotyczącą wdrażania inicjatyw i szybkiego podnoszenia efektów biznesowych organizacji. Zobaczcie, zaczynamy od tematu dobrostanu, a okazuje się, że będzie on miał bardzo, bardzo ważny wpływ na generowanie biznesu. Podejrzewam, że nigdy wcześniej wasz HR być może nie miał bardziej biznesowego podejścia do mierzenia problemów w firmie i analizy socjologicznej niż właśnie dzięki temu audytowi. Jeśli chodzi o terminy, to minimalny czas wykonania audytu to 2 tygodnie. Dlaczego tak szybko? Otóż wszystkie elementy z tego audytu są w stanie dziać się niezależnie. Jedynie raport, wiadomo, musi się wydarzyć dopiero po tym, jak już zmapujemy wszystkie poprzednie 3 elementy, czyli analizę struktury, audyt procesów, no i analizę w ankiecie. Dajemy sobie maksymalny czas 4 tygodni, żeby taki raport stworzyć, a następnie spotykamy się z decydentami w danej organizacji i zamawiającymi audyt, żeby omówić bardzo kluczowe wnioski i przedstawić audyt w formie prezentacji. Oprócz tego otrzymacie również kompletny raport z tego audytu ze wszystkimi wskaźnikami chroniącymi anonimowość waszych pracowników i kontrahentów, bo być może warto też zaangażować w to osoby współpracujące w waszej firmie na B2B. Jak widzicie, audyt dobrostanu w organizacji nie musi być trudny. Nie musi być zupełnie zostawiony na waszych barkach. Być może bieżąca praca departamentów HR lub osób odpowiedzialnych za organizację pracy zasobów ludzkich w waszej firmie nie uniemożliwia dokonanie takiego audytu. Właśnie dlatego przychodzimy z tym w Mental Benefits. Nie robimy tego jedynie po to, żeby dołączyć bardzo istotną rzecz do naszej oferty. Bardzo wierzymy w to, co chcemy osiągnąć. Mamy poczucie misji w tym temacie, bo wiemy, że jeśli dzisiaj nie zajmiemy się zdrowiem psychicznym pracowników w ogóle na polskim rynku, to być może czeka nas kryzys, z którym będzie trudno sobie poradzić. Już dzisiaj zaczynamy działania, które mają za zadanie zmienić statystyki raportów, o których wspominałem na początku tego filmu. Zapraszamy do współpracy i jeśli temat audytu dobrostanu w waszej organizacji jest interesujący, Mental Benefits zawsze chętnie odpowie kontaktem. Tyle ode mnie. Do widzenia.
Sponsorami podcastu byli Mental Benefits, kompleksowe rozwiązania wspierające zdrowie psychiczne Twoich pracowników. Wszystko, czego potrzebujesz w jednym miejscu. PoradniaFocus.pl, sieć poradni psychologiczno-pedagogicznych zapewniających pomoc terapeutyczną dla osób w każdym wieku, także online.
FOCUSAPP. Oprogramowanie dla poradni i centrów terapeutycznych, wznoszące organizację pracy na nowy level. Sklep internetowy FOCUS. Pomoce terapeutyczne, wyposażenie placówek oświatowych oraz cyfrowe materiały edukacyjne dla rodziców.